Trudno zacząć ten odcinek. W sumie jakąkolwiek czynność trudno zacząć, prawda? Nadaję tutaj ja, Agata Borowska, w Podkastynacji 26 lutego 2022, a ty posłuchasz tego podcastu najwcześniej 5 marca, bo właśnie wtedy będzie opublikowany, więc może słyszymy się 5 marca, może później. Mówię o tym dlatego, bo sytuacja na świecie jest no specyficzna, powiedzieć to jakby nie powiedzieć nic. Rosja zaatakowała Ukrainę. Pewnie nawet nie muszę mówić ci, co się dzieje. Chciałam tylko zaznaczyć, że wojna, która rozgrywa się teraz w Ukrainie, wtedy kiedy ty tego słuchasz, no to ma na pewno już trochę inne oblicze i my jeszcze nie wiemy jakie. I ja jeszcze nie wiem jakie, kiedy to mówię do ciebie. To jest ciekawe w ogóle w takim robieniu materiałów na zapas w świecie, w którym tak dużo się zmienia w tak dynamiczny sposób. Odcinek podkastynacji, którego słuchasz, będzie dotyczył selfcare i dbania o siebie i takiej odsłony tego pojęcia, które nie do końca mi leży i chciałabym może dać trochę takie pole do refleksji nad tym wyrażeniem, bo ja lubię tę ideę i to, że tak się bardzo ładnie rozpowszechnia dbanie o siebie, ale jak każda taka idea, to takie trochę nieszczęśliwe słowo w kontekście tego, co się dzieje, ale no każda taka idea, jak na przykład selfcare czy dbanie o siebie, to w którymś momencie zbacza w taką stronę, w którą nie powinno kompletnie i uderza w taką dziwną skrajność. I tak mi się trochę ulało w walentynki dokładnie i chciałabym dzisiaj trochę o tym powiedzieć, a myślę, że dobrze się w to wpisze też w wydarzenia, które są, o ile coś dobrze się może wpisać w wojnę. I tak ciągle mam ten taki dysonans, takie poczucie, że to jest tak nieadekwatne w sumie, co ja robię, ale pomaga mi post Przemka Staronia, który przeczytałam w czwartek rano, kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę. Ten post pomaga mi właśnie spojrzeć od tej mojej strony twórczej, dać sobie takie zielone światło na to, że mogę gadać dalej i pisać, mimo że to wszystko, co się dzieje na świecie, się dzieje. Może przytoczę ci, co? Tego posta, bo jeżeli słuchasz podkastynacji, to prawdopodobnie jesteś trochę zainteresowana lub zainteresowany tworzeniem do sieci, więc będzie to do ciebie też. Cytuję. W takie poranki jak ten jest trudniej. Wszystko, co ma się do zrobienia, jest jakieś trudniejsze. Nie dziwi mnie to w ogóle, sam tak mam. Dlatego pozwalam sobie zawsze na emocje. Nie udaję, że się nie boję, że nie czuję wkurwu czy smutku. Smutku? Tak, smutku. W wyniku ostatecznej utraty jednego z przekonań o rzeczywistości, które, jak wiele innych w ostatnich latach, okazało się śmiesznie nietrwałe. Tak, to przekonanie o tym, że żyjemy w innych czasach, że świat wojen jest za nami. Totalnie i nieodwołalnie odeszło już do lamusa. Jednakże jest coś, co po przeżyciu tych emocji zawsze robię. Powtarzam sobie słowa Konopnickiej. Żyj tak, jakbyś jutro umrzeć miała, ale pracuj tak, jakbyś żyć wiecznie miała. I dlatego wracam do robienia swojego.
I życzę Wam również takiej postawy. Nie myślcie, że to, co robicie, nie jest istotne. Przypominam, że nawet w obozach koncentracyjnych zakładano zespoły teatralne i wystawiano sztuki. I to właśnie pozwoliło wielu ludziom przeżyć zarówno w trakcie wojny, jak i po niej. Niech nikt z nas nie przerywa swojej aktywności pod wpływem poczucia, że przecież dzieją się tak ważne rzeczy, przy których nasza codzienność blednie. Nie, nie blednie. Dziękuję, Przemku. No to skoro nie blednie, to jedziemy. Mówiłam o tych walentynkach i że to wtedy właśnie mi się ulało w tej kwestii dbania o siebie i selfcare, bo jakkolwiek uważam, że ta cała idea jest mega słuszna i fajnie, że idziemy w taką stronę, to to skrzywienie, w którą stronę to zmierza, trochę mi się nie podoba. W sumie z dwóch powodów mi się nie podoba, powiedzmy, na początku. Pierwsza to jest takie konsumpcjonistyczne zabarwienie tego, a drugie to nastawienie totalnie tylko na siebie. No i tak o co chodzi mi w tych punktach? No to ten pierwszy konsumpcjonistyczny jest taki, że ta miłość do siebie i dbanie o siebie jest już do po prostu granic wytrzymałości używane jako chwyt marketingowy. W sumie to już tak długo się dosyć dzieje, bo na pewno wiele z Was zna, wielu z Was, albo wiele powiedziałam, no bo do dziewcząt dotyczy hasło chyba Maybelline? Jesteś tego warta? L'Oreal? Nie wiem, no które z tych koncernów kosmetycznych używało tego hasła, że jesteś tego warta, więc możesz, powinnaś sobie kupić to, to i sio. I właśnie w taką stronę, w ogóle w walentynki mega dużo takich komunikatów do mnie trafiało, na przykład na Instagramie, reklamowych oczywiście, że zadbaj o siebie i kup sobie to, to i to. I rozumiem, że czasami tak jest, że faktycznie pomoże nam to, że włożymy sobie maseczkę na twarz, nałożymy chyba bardziej niż włożymy, albo nie wiem, kupimy sobie sukienkę, w której poczujemy się lepiej, pewne siebie na przykład i dzięki temu nasze morale jakoś wzrosną, tylko to jest wszystko takie nieskuteczne i krótkoterminowe działanie, bo albo może takie przyklejenie plastra trochę, a jak nie znamy przyczyny tego zranienia albo w ogóle przyczyny, dlaczego coś nas boli i nieustannie próbujemy sobie właśnie dodać wartości, zasługiwania, miłości, dbania o siebie przez to, że kupujemy jakiś produkt, no to coś mi się wydaje, że potem i tak tylko jedna wielka pustka potem zostaje. Oczywiście są rzeczy, które poprawiają nam humor i które sprawiają, że czujemy się lepiej, więc ja nie chcę teraz demonizować wszystkich zakupów. Sama sobie kupiłam, w sumie już dawno temu mogę powiedzieć, bo to się <laughs> wydają teraz lata świetlne, z 3-4 lata temu matę do akupresury, która okazała się genialna, która gdzieś tam mi zdejmuje napięcie z takiego dnia codziennego i czuję dzięki temu, że dbam o siebie, bo się na przykład 15 minut dziennie na niej położę. I to jest mega. Ale robi to mata, która ma kontakt z moim ciałem i zdejmuje z niego, tak jak powiedziałam, takie no spięte bary totalnie. No sukienka na dłuższą metę by tego nie zrobiła i każdy inny produkt, dzięki któremu coś tam zmienię w sobie wizualnie, ale tak naprawdę w środku dalej może być szajs.
Jakby zależy też, od jakiego pułapu startujemy, bo jeżeli faktycznie mamy zły nastrój i chcemy zadbać o siebie i zrobić ten selfcare cały, to może maseczka faktycznie wystarczy. Ale teraz na przykład w obliczu wojny czy różnych innych trudnych rzeczy, które przeżywamy od marca 2020, to już spokojnie, odkąd wkroczył koronawirus, czy taka maseczka na twarz będzie miała jakieś długotrwałe działanie, a jak ich nakupujemy 10, to nie wydłuży wcale czasu ich działania albo ich skuteczności. Więc to jest taki plasterek i spoko, że on jest, ale już nie nadużywajmy tego, że kupmy to, to i to, bo my dbamy o siebie. To jest no, już tak wyświechtane się staje, jak na przykład, nie wiem, wartościowe treści, na które już kiedyś stękałam, że ta wartość to już w ogóle bez wartości. Tak traci na maksa na znaczeniu, kiedy z każdej strony jest obracane takie słowo, że no po prostu traci, no. I tak samo może być właśnie z tym dbaniem o siebie i takie to wypaczone się staje totalnie, idzie w stronę konsumpcjonizmu. Ja nie będę teraz może wchodzić w te wszystkie instapsychologie, które mówią, że każdy ma jakieś traumy i każdy powinien iść na terapię i wiecie, moją minę możecie sobie wyobrazić. To tak łatwo komuś powiedzieć, co on powinien robić, jak on powinien dbać o siebie i tak dalej. Ja chcę tylko zasygnalizować, że są naprawdę lepsze metody i wiele z nich jest darmowych, żeby faktycznie poczuć, że coś dla siebie robimy, że to nie zawsze muszą być zakupy. A jak wjeżdżają jakieś najróżniejsze święta, to jesteśmy tyloma komunikatami bombardowani w związku właśnie z miłością, no bo już fajnie, no opłaca się wiadomo drugiej połowie zrobić prezent, no ale jeżeli co z tymi, którzy są singlami, no to doceńmy ich, niech oni też mogą coś dla siebie kupować, no hello. Dziwna sprawa strasznie, teraz Dzień Kobiet nadchodzi, więc ogólnie będziesz tego warta, żeby kupić sobie to i tamto. Nie wiem, nie idźmy tą drogą. Naprawdę to zbacza w taką stronę, która nikomu z nas nie zrobi dobrze, a nadmiar rzeczy, jak pewnie już milion razy ktoś gdzieś powiedział, nie wpływa pewnie super na nasz psychiczny stan zbyt dobrze. Ale powiedziałam zdanie, nie wpływa super na nasz psychiczny stan zbyt dobrze. No to właśnie świadczy o tym, że mam trochę wypraną głowę już 26 lutego o 21. No jakby 48 godzin przyjmowania newsów musi mieć jakieś efekty w moim mózgu. Natomiast właśnie zmierzając do tego bycia w mediach i takich innych rzeczach, no to tak jak wspomniałam, te najlepsze sposoby moim zdaniem akurat są darmowe. Zaznaczam moim zdaniem, bo każdy jednak ma inny sposób na to, aby dbać o siebie i zrobić sobie ten selfcare. Ale wolny czas, czas dla siebie, czas na tworzenie, czas w lesie, ta znowu o tym lesie, albo pobycie z bliskimi osobami na przykład. To jest właśnie coś takiego, co realnie wpływa na jakiś taki długotrwały stan psychiczny. Dobre relacje, które są tam w dłuższej perspektywie, nie? A nie tak na chwileczkę. Chociaż na chwileczkę, jak jakaś jest znajomość, która ma nam poprawić samopoczucie, to też czemu nie? No niech tam każdy rozstrzygnie wedle siebie, w sobie, co mu potrzebne, żeby być zadbanym o siebie wewnętrznie. No dobra, w sumie taka samoocena też i wspieranie samego siebie jest mega ważne, dlatego i też darmowe w sumie, dlatego no myślę, że spoko o to walczyć. Więc no ulałam sobie, dziękuję Ci bardzo, że mogłam to powiedzieć, właśnie jak ten konsumpcjonizm mi boczkiem wychodzi, kiedy słyszę o miłości do siebie i byciu wartym zakupu czegoś. Oczywiście jesteśmy warci tylko jak mamy pieniądze na to, żeby to kupić, prawda?
Ale dobra, już nie będę tutaj jechać, marketing marketingiem, rządzi się swoimi prawami. Ważne, żebyśmy my umieli to jakoś no, z dystansem do tego podejść i wiedzieć, kiedy nie przeginać w tą jedną stronę. Tak tylko jeszcze tutaj zaznaczę, bo dzisiaj to będzie taki dosyć ekspresowy odcinek, że drugim właśnie tym aspektem selfcare i dbania o siebie w tych komunikatach, które widzę w social mediach i też czasami w tych reklamach jest takie w ogóle odwrócenie się napięcia od drugiego człowieka. I z jednej strony rozumiem to, że my byliśmy tak wychowywani w duchu pomocy innym, kochaj bliźniego swego jak siebie samego, ktoś jest na pierwszym miejscu i nie można robić mu przykrości i tak dalej, i tak dalej. I to zboczało właśnie w taką stronę, że my się poświęcaliśmy, zapominaliśmy o sobie i zawsze, no nie wiem, bądź koleżeński, dziel się i tak dalej, chociaż wcale nie chcieliśmy. Ale nie o to teraz chodzi, żeby zbaczać totalnie w drugą stronę i się odwracać napięcie od drugiej osoby. Oczywiście te wydarzenia aktualne, które są i tu się naprawdę realnie uśmiecham i widzę, jaka pomoc jest niesiona Ukraińcom, to serce rośnie i wiem, że my tak naprawdę mamy w sobie bardzo dużo tej empatii i chęci pomocy innym ludziom i to nie jest tak, że jesteśmy totalnie skoncentrowani na sobie, ale to też czasami muszą pokazać takie trudne wydarzenia. A w takiej codzienności, w takiej też codzienności internetowej, w tej napince na siebie o takie pierdoły, to zapominamy, że dbanie o siebie to również ma gdzieś taki aspekt altruistyczny może trochę, w tym sensie, że dbasz o siebie po to, żeby też móc dać innym. To jest też bardzo spoko idea aktualna i powtarzana, że musisz najpierw sobie założyć maseczkę tlenową, ta piękna metafora, żeby innym móc pomóc. Super. No ale nie zapominaj, że potem właśnie to innym pomóc też jest, czyli my moim zdaniem potrzebujemy do spełnienia tego, żeby dać coś od siebie drugiemu człowiekowi i w tym dbaniu o siebie, i w tym self-care naprawdę nie warto tak iść aż totalnie w drugą stronę, bo jak już wyskoczymy z tego, że o Boże, nie będę poświęcać się tak dla innych, to nie umiemy wypośrodkować i nagle jesteśmy tylko my. Tak jak mówią już od wielu, wielu lat, człowiek nie jest samotną wyspą albo samoistną, bo są dwie wersje. I potrzebujemy tego drugiego człowieka i też nam dużo daje satysfakcji, myślę, nam jako ludziom takim zdrowym w miarę psychicznie, żeby być z drugim człowiekiem, dawać coś od siebie i też dostawać przy tym w zdrowych takich proporcjach. To jest super. Ale nie tak, żeby już być w siebie tak zapatrzonym i tak autoanalizować, żeby zapominać o tym, że wokół świat też się dzieje i nie wszystko jest skupione na nas. Choć no trudno to osiągnąć, jak teraz jest ten czas autopromocji, jak teraz trzeba mówić o sobie, trzeba krzyczeć, żeby nas usłyszeli, przebić się przez ten szum, pokazać, co umiemy. Tak nas w sumie tresują trochę na bycie takimi och ach. Jak pomyślę sobie o swojej drodze, to też trochę to wytrenowałam i trochę się tego uczę, mówienia o swoich rzeczach i tak dalej. Ale to jest zawsze uwierające, mimo że gdzieś tam się już do tego przyzwyczaiłam. To nie jest to dla mnie naturalne i nie mówię, że dla ciebie też ma być, że tam trzeba się zawsze chować po kątach i czekać, aż cię znajdą. No nie. No mieć wzgląd na innych cały czas myślę, że jest bardzo spoko. I może to jest takie prymitywne Teraz jakieś wezwanie <laughs> i co ona w ogóle gada. Czasem mam takie wrażenie, że w ogóle mówię wam oczywistości, ale kurde, świat pokazuje, że takie oczywistości też trzeba mówić, bo czasem się o tym zapomina. Ja czasem lubię taką oczywistość z czyichś ust usłyszeć albo spod czyjegoś pióra przeczytać, że to jest ważne, żebyśmy my współpracowali, byli razem i to też jest nasza ludzka potrzeba. I nie zamykajmy się totalnie na drugiego człowieka w tym dbaniu o siebie. Wiadomo, że można jakieś trudne relacje wygasić albo chociaż ograniczyć. Nikt nam nie zabrania stawiania granic. Granic nomen omen, ale no bez przesady, nie? Tak samo jak z tym konsumpcjonizmem. Można sobie coś kupić w ramach zadbania o siebie, no ale bez przesady. Ja w ogóle chyba sobie napiszę gdzieś tam na ścianie, bez przesady, bo ja też mam tendencję, że tak czasami w tę, czasem w tę, tak do ściany, jednej albo drugiej. I dlatego tak bardzo, tak zaciekle szukam gdzieś tego złotego środka, żeby samemu nie wpadać właśnie w takie tony albo takie, albo siakie. W obecnej sytuacji w Ukrainie, jeżeli się na to patrzy, no bo my mamy szczęście patrzeć na to tylko przez ekran telewizorów czy smartfonów, a i tak przeraża, no to wiadomo, że trudno nie popadać w różne stany, właśnie skrajne, ale życzę ci tego z całego serca, żebyś umiał czy umiała właśnie dbać o siebie w taki sposób, żeby też pomóc innym, no bo jednak prawdą jest, że jeżeli nie zadbamy o siebie, nie zrobimy porządnego selfcare, to nie będziemy mogli innym pomóc, prawda? Myślę, że mam taką społeczność, która w ogóle nie ma kłopotu z tym, żeby dbając o siebie też nie zapominać, żeby dawać innym. I pilnujcie swoich portfeli w następne walentynki albo inne tam, żeby nie wydać na rzeczy, które miały sprawić, że my się poczujemy dobrze, a tak naprawdę to tylko taki niesmak pozostał. I to było takie krótkie przesłanie podkastynacyjne dzisiaj. Myślę, jak tu fajnie zakończyć, ale bardzo trudno jest w czasie wojny zakończać jakoś podcast. Bardzo się cieszę, że mogłam go jeszcze nagrać i mam nadzieję, że będę mogła dalej. Jeśli nie, to będziemy się mierzyć ze wszystkim, kiedy będziemy musieli, prawda? Tak sobie myślę. Jak już mi się udaje opanować oczywiście te wszystkie tragiczne myśli. Także jeżeli też cię bardzo różne myśli dopadają i z reguły są to pesymistyczne myśli, to spoko, nie jesteś sam czy sama, bo gdzieś tam jest taka Borowska, co też musi nad tym wszystkim panować. Więc trzymaj się, dbaj o siebie tak zdrowo i do usłyszenia, mam nadzieję, całkiem niedługo. To heja.